No i pokażmy właśnie ten materiał z telewizji Die Welt, czyli telewizji największego niemieckiego prestiżowego dziennika. To jest materiał, reportaż na krótko przed świętami, przed Wigilią z przejścia granicznego w Medyce. Reporter telewizji Die Welt pojawił się na granicy, no, zrobił tam dość jednoznaczne obserwacje. Tutaj pokazuje wielokilometrowe korki, mówiąc o tysiącach Ukraińców, którzy na święta zmierzają do swojej ojczyzny, do swojego kraju, ponoć kraju, w którym nie można bezpiecznie przebywać. No, okazuje się, że jednak zderzenie rzeczywistości z narracją medialną pokazuje coś zupełnie innego. I ten materiał był bardzo intensywnie komentowany.